Krzyżowcy prasy skarżą. Metaforyzm wojowniczy. Aluzyjką swą szwarcują. Styl pogody dla krzykaczy. Krawaciarze politycy. Jak brutale naparzają. Foki w cyrku biją brawa. Oklaskami dla bezprawia. Limit tworzą dla jednostki. Jej poglądy mają w dupie. Swe reguły wykrzykują. Nie kierują się rozumem. Zdradza znów niewierna prawda. Tęgi głowacz ją steruje. Uśmiechnięty ambasador. W paragrafach kłamstwa wlecze. Grzechem pychy tworzy dzieło. Smrodzi, pluje dla wiwatu. Bo portkami trzęsie prawo. Głupa wali swą powagą.